No dobra, jesteśmy w Sobieszewie dzisiaj i zadzwonił bursztyn. Nie mieliśmy w planach przyjeżdżać, jesteśmy tu tylko i wyłącznie na jedną noc i jesteśmy w Sobieszewie tym razem. Mieliśmy tu już nigdy nie przyjeżdżać, bo kiedyś byliśmy i zawiodło. Ale spróbujmy dzisiaj. Przyjechaliśmy w trójkę, jest z nami mama.
Czekaj.
<laughs> Więc jedziemy.
Gdzie jest mama?
Mama się schowała, mama się ubiera.
<laughs> Mama się ubiera na bursztyny.
Mama się ubiera na bursztyny i ja to samo poczynię. Idę w woderach, zobaczymy, co z tego wyniknie. Mam nadzieję, że będzie dobrze, ale słuchajcie, skarpetek zapomniałam. Biorę skarpetki, ubieram się i jedziemy.
Idziesz? O, jest i mama. Więc... Teściowa. <laughs> I teściowa.
Teściowa.
No dobra, mam nadzieję, że będą łowy maksymalne, nie?
No dzisiaj mocno na spontanie. Nie mieliśmy w ogóle zebrać. O Jezus, jak ślisko. Zebraliśmy się dzisiaj. Co?
Dobra, ogarnijmy się.
Prawie zebrani. Ja czuję w ogóle, wiesz, Michał, takie łaskotanie w żołądku, nie? Już jest stres, czy w ogóle ktoś tam będzie, czy coś znajdziemy.
<laughs>
Boże, to Sobieszewo, żeby, wiesz, się odczarowało trochę dla nas, nie?
No tak.
Wiem, że dzisiaj znajdowali, bo boję się, że jesteśmy za późno, no ale to tego to już, tego to się dowiemy. A co ty tam łykasz przed bursztynami? <laughs> Sorry.
Tabletkę na głowę.
<laughs>
Mhm.
Co ty tam?
Po drodze mnie głowa rozbolała.
A, chyba że. To kiepsko, kiepsko, Michał, cała noc przed tobą. Nie?
<laughs>
<laughs>
Czekaj, bo no muszę się skupić.
Wybiłam go z rytmu. Mamy kaszorek. No i co? Mama w gotowości. Proszę bardzo. Aż podskakuje.
Mama gotowa, bo my wrócimy nad ranem, nie?
<laughs> Mamy wszystko chyba.
Mamy, mamy i mamy, mamy.
Wszystko mamy.
I mamy.
Wszystko mamy.
<laughs> Dobra.
No zobaczymy,
Ruszamy.
co nam tam może da, oby dało. Po ostatnim wyjeździe tydzień temu mówiłam, że nie przyjedziemy bez sztormu i oczywiście tydzień później jesteśmy, także idziemy na zwiad.
Jesteś.
Tak. Zaczął nam padać śnieg. Coś tam mamy. Ojej, idę po śnieg, to tak średnio. Dobra, podejdźmy najpierw do Pauliny. Jak tam, mama, masz coś?
Małe gówno, ale mam.
<laughs> Ale masz. Jak warunki? <laughs> Dobre. Ojeny, jesteś.
Ja.
I jak tam? Chodź O, pokaż. Jeszcze coś znalazłeś.
A to taki środek.
Oj, na wyspie Sobieszewskiej to widzę, że... O, ładne.
Czekaj.
Kieszeń? Może zajrzymy, co?
Czekaj, o, no możesz zajrzeć.
Poczekaj. Czy da radę?
O.
Jest!
Jest, jest.
Jest. Opłacało się przyjechać, no.
O. Wiesz, no takie no mam.
Jest.
Ale powiem ci,
Ale warunki?
kiepskie, nie?
No warunki są ostre, nie?
Mówię, że <laughs> śnieg i ten wiatr, no łatwo nie jest, nie?
No. Nie jest głośniej, chyba nie słychać.
Ale coś tam, o Jezu, coś tam wyrzuca, coś tam zostawia.
No.
Ale to jest jeden z trudniejszych wyjazdów.
Bardzo trudne. Śniegu nawaliło, idę. Tutaj ktoś z nami łowi. Dobra. Coś tam wysypuje z tego. Ale warunki? No są, nie? Drobinki wysypują się. Także tego, nie? O, kaszorek. Cały już śniegu. Nie wiem, czy dam radę moje pokazać. Mam tam parę większych. Nie widać.
No, pokaż.
Nie, w ogóle.
Cześć, Michael.
No jest, powiem ci.
Jest ciężko.
Jest ciężko. Ale, ojej, patrz, wypadł.
Żeby ci nie zwiało.
Wiem. Dobra, więcej nie wyjmuję. Ale...
No masz ładne, no.
O, nie?
Ja też mam parę takich, wiesz?
Też masz, no, więc...
Zostawię je na brzegu, ale naprawdę jest ciężko.
O, jeden spadł mi, jeden. Czekaj, którego.
Tu jest. Ach. Nie, nie, dzisiejszy wyjazd przypomina mi, pamiętasz co kiedyś szłam z leśniczówki na Mikoszewo.
Był taki jeden ostry. Tak.
No ledwo wtedy w ogóle było coś widać, a dzisiaj ręce odmarzają, jest ciężko. No nic, idziemy, nie da się nagrywać jak łowimy, bo ledwo da się łowić i zbierać.
Jest. Nie da się. No.
Idziemy dalej, zobaczymy co nam przyniesie ta noc.
Ale no, ogólnie jest, ogólnie opłacało się wyjechać, nie?
Tak.
Jesteśmy w ogóle na jedną noc, a że tylko pojechaliśmy i wracamy dzisiaj, nie?
No na parę godzin jesteśmy, nie?
Na parę godzin. Na razie jesteśmy pewnie ile? Z godzin? Nie, no z dwie już na pewno, nie?
Ale już ładnie, ładnie, coś tam mamy.
Ale fajnie, no.
Także zobaczymy, może coś się uda.
Ale...
Przestało padać śnieg, a zmieniamy.
No nie wiem, przestał trochę.
Trochę przestał, bo sypało bardzo. Teraz zmieniamy baterię w mojej latarce i zaraz lecimy dalej. O, ludzie zbierają, a tu jest, tu mama jest.
Jest mama? Dobra.
No kurczę, łatwo nie jest, nie?
Nie jest.
Naprawdę.
Fajnie, że sypie, nie? Tymi bursztynkami, bo coś mamy, nie da się ukryć, nie?
No nie jakieś tam wielkie, nie?
Fajny, fajny, fajny.
Ale mamy fajne, tylko że no naprawdę, naprawdę jest zimno, nie?
Tak. Nie znalazłem drugiego kompletu akumulatorków, wiesz?
Naprawdę wieje. Aha.
To ci tamten i muszę ci baterię wsadzić, nie?
Tak.
Ale no, zobaczymy, no.
To, co znaleźliśmy, to chyba dogramy sobie w domu, wiesz, w ogóle.
No, chyba tak, nie?
Bo tutaj to jest naprawdę nie bardzo.
Tak, bo to... Czekaj.
Świeci. O, teraz to.
<laughs> Zadowolona?
Teraz to nawet w wodzie bardzo, bardzo. Dobra.
Dobra.
Do roboty.
Jak tam?
Fajnie, ale ręka mi zamarzła.
Aha.
Muszę chwilę odpocząć, bo jest ciężko, jak się wyjmuje przy tych warunkach pogodowych z wody. Powiem ci, to już tracę czucie, nie?
Daj jednego, co? To pokażemy. Masz jakiegoś? O. Ładny, nie?
Trochę ich mam, zobacz.
O, tutaj takie madziupeńkie są, pokaż.
Patrz. O tak tyle, nie?
O, cała taka jak to dużo.
Zobacz, może zerknij, uda ci się.
Czekaj, wiesz co? Ja walnę to ultrafioletem, będzie lepiej.
O, no to tam jest tak sporawo.
O, jest, czekaj.
Tak już czuję to, wiesz, w kieszeni.
Tak już jest, nie?
Jo, nawet jak rękę do kieszeni wkładam z boku, to czuję.
Ale zimno mega jest, nie?
Mamy 12:30.
Ty, gdzie moja teściowa w ogóle?
Mama chodzi.
<laughs> Gdzie jest mama, ty? Patrz, tam. Ciśnie.
Ja nie wiem, masz baterię? Może daj mamie, bo jej chyba padają, wiesz?
A mama wzięła chyba baterię, wiesz? Ale spytam się. Idę się spytać.
O, ja ci powiem, że momentami wymiękam, nie?
Dobra. Mhm. Jest zimno.
Naprawdę jest ciężko.
No jesteśmy, zostaliśmy w te warunki. O! Jest i mama!
Żyjesz?
Masz baterię?
To chodź, siadaj.
Trzymaj, to też.
Coś mamy, mamo.
Coś tam mamy. Co, zmienić ci?
No.
Dobra, kotuś, weź ten dalej.
To ja muszę rękę schować jedną.
No daj. Jak tam?
Co?
Jak tam? Zimno? Ciepło?
Gorąco.
A jak mama?
Jej też gorąco.
Co? <laughs> Cieplutko? Co, jak tam żyjesz? Tak? Ech.
A ty jak czujesz?
Bywało lepiej, nie?
Nie, nie przesadzę.
<laughs> Mówisz? Ale ciężkie warunki dzisiaj. Nie, kotuś?
No dobrze, jak na luty.
<laughs>
To nie tak źle.
Mama to widzę, żeby do rana tutaj siedziała.
Pewnie tak.
No dobra, wracamy. Ale nie na tarczy.
Nie, nie.
Każdy coś ma. Myślę, że chyba każdy zadowolony, co?
No nic, my już wróciliśmy, jest zimno, to powtarzane jest dzisiaj bardzo wiele razy, ale jest naprawdę zimno. Także powoli się rozbieramy.
Tak.
No ja jeszcze w woderkach. A, mamy śnieg, no właśnie, bo przecież padał.
Zobacz, ile jest w ogóle, patrz.
Tak, tak.
Patrz.
Niestety napadało nam. O, Michał musi zadziałać w tej sprawie. No nic, do której zbieraliśmy? Do pierwszej, nie? Ale do drugiej?
Do drugiej. No, do drugiej.
A, do drugiej. A o której my tutaj byliśmy? Ktoś wie?
Byliśmy 22.
Myślisz? No to 4 godzinki?
Tak mi się wydaje. Co?
Mama, o 22 byliśmy?
O tak, no.
A, to 4 godziny jednak.
4 godziny, no.
No, trochę zeszło, ale...
I jeszcze za jakieś 4 kolejne godziny mogłoby coś być, nie?
Tak, ale no, ho, ho, jak się przyjeżdża tak na chwilę. Ja już nie czułam ani dłoni, nie czuję nadal stóp.
Ale takiej wielkości, zobacz.
Tak.
Kawałeczki.
Tak, tak, dogramy potem, co to mamy.
To taka, zobacz, kieszonka jest.
Masz kieszonkę, ja też mam taką, o, takie coś.
Tak. No, jest. Czekaj, choć zamkniemy tą kieszonkę na ten, na rzepy.
Mhm.
To będzie ten, pewność, nie?
A, bo ja zaraz ściągam kurtkę.
O.
No, ale trochę tam waży, nie?
Dobra.
No dobra. Czekaj, czekaj, bo ja miałam coś tu niepewnego, nie wiedziałam, czy to jest bursztyn.
Przebieramy się. <laughs> Chyba nie.
No nie.
I zawsze wkładam do innej, do segregacji, wkładam do innej kieszeni.
Przebieramy się. <laughs> Wow.
Tak, tak. No, bo jak wiesz, świeci podobnie i nie jestem pewna, to wkładam gdzie indziej.
Ja też tu miałem coś takiego. Jakieś takie... No dobra, już.
Dobra.
Odpalam go, żeby ciepło było.
A ja się przebieram i jedziemy. Czas wracać.